I chuja kurwa mać. I będę miał koło dupy robione, że jestem sprzedaną kurwą. A nie jestem. Ani trochę. W ogóle. Pieniądze mnie nie interesują. Nic a nic.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na G4Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Dodatkowo, codziennie możesz otwierać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
Widzowie, wysyłajcie donaty 10 zł. Za 10 zł robimy zdjęcia.
Dawidko, a ty chcesz na tym streamie tylko zarobić?
<laughs> Ale cosplay Parysa Platynowa idealny.
Kasiorka!
A widzowie, może ktoś się podzieli swoją historyjką z
Cześć Maria, to prawda, dlatego ja jestem białym CJ-em.
swoich urodzin. Tata mnie wrzucił do stawu wtedy po worku. <laughs> Kurwa, chyba nieszczelnie worek zawiązał. Ten twój stary to nie dość, że zrobił idiotę, to jeszcze nie potrafił go kurwa utopić. Jestem Kubą Wojewódzkim, tylko Wojewódzkiego to bym rozjebał.
Ej, dobra, sprawdzam, czy mi ktoś wysłał. Dobra, wy jesteście rozjebani. Możecie mi nie wysyłać fiutów? Wenek, ty jesteś nienormalny.
Dla mnie to jest fenomen, bo na przykład jak masz NBA, nie? Te chłopy, co grają NBA i wiesz, jak oni są czyści, nie? Że nie, że się umyją, że nie, że są ten, tylko że nikt ich nie kryje, nie ma bloku. To oni zawsze trafią, praktycznie zawsze trafią. A k***a ci, jak nawet są czyści, to walą w trybuny albo chuj gdzie. To jest popierdolone.
Do wpół do pierwszej, kiedy tu jest taki hałas, że nie można spać.
A co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? To już pani opowie.
Tak. No.
To już pani, przepraszam, kim pani jest w ogóle?
Matką.
Matką.
Chłopców matką.
To bardzo proszę zwrócić uwagę swoim chłopcom, że do 3:00 rano potrafią rozrabiać i to bardzo poważnie.
Tak. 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 Rozrabiać.
Tak.
A może pan sobie wyobraża, że ci chłopcy zarabiają na swoje życie?
A mnie to nie interesuje. Od 22:00, proszę pani, obowiązuje cisza nocna. My nie możemy spać. O 1:00 w nocy tutaj odbywają się...
Ale ja nie widzę, żeby pan w piżamie był.
A co to panią interesuje?
No ale po co pan dzwoni? Niech pan na policję zadzwoni.
Nie ma sprawy.
To ja z policją porozmawiam na temat pana, że pan do rękoczynu się, słyszałam, posuwał.
Słucham?
I to jest nagrane. I będzie pan miał kłopoty.
Bardzo się cieszę.
Proszę zadzwonić na policję, ja czekam tu na nich.
Pani mi nie miesza.
Ja specjalnie tu przyjechałam, żeby zrobić z panem porządek.
Dobrze. Niech pan to zrobi.
Ja specjalnie po to przyjechałam. I zaraz się skontaktuję z
Ja biedna Masza.
Masza jeszcze raz!
<laughs> Debilo, nie rób tak, kurwa.
Nie ma leżenia pod drzwiami.
Ja debilu, no nie rób tak, bo to TikTok rozkurwi, ty kretynie je. Ja.
Kurwa, co się dzieje?
A jak chcesz,
Dobra, gdzie jest czarny? Gdzie jest czarny?
Nie ma czarnego.
Jak nie ma czarnego? Rasistowska ta gra.
Nie ma czarnego, bo by w łańcuchy był zakuty i nie dali czarnego.
Dlaczego? Przecież to prawda jest.
No bo byłby zakuty łańcuchy.
No ale to takie życie, no. Takie życie. Zawsze w łańcuchach byli.
No i teraz nie są.
Osoby, które robiły tą grę, nie chciały pozwu. I dlatego nie zrobili czarnych.
Ty, ale bez
Bo to jest normalna kurde rzecz z przeszłości, że ludzie w łańcuchach byli właśnie. W tym mieli, nie?
Wciągaj nas, demon.
No wciągam was do niewoli. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie tutaj.
I jeszcze to się pojawiło. Mentera, mentera. Twoja matka kurwa przypomina mi c***a. Brawo!
Ja ale no podał mu. Nie wiem, kurwa, czy to jest normalne? No biegnij, kurwa! On się truchta! Podał mu i się truchta! No kurwa!
I ona mówi, ja się pytam tak, czy mogę do ciebie mówić brzydko? Ona mówi, mów do mnie brzydko. Ja mówię, o ty kurwa c***.
On ma talent.
On ma talent, no.
Działa, działa. Właśnie mi się włączyła. Dobra.
<laughs> No nie.
Co? No przez przypadek, bo to na początku zawsze tak jest.
Co tam kiedy?
A k***a, wypi z tego pokoju, dobra, chodź tu.
Tam wejść, zobaczyć co to.
Co jest?
Się błagam, tak! Wiedziałem, co się stanie.
Dobra. Co ja mam jakąś chorobę? Nie.
Czy ja mam jakąś chorobę? Nie, chyba nie.
Po korekcji płe 10 zł.
Jezu, Dismas, ja nie wiem, czy ty k***a trolujesz, czy nie. Stary, pij się to mniej, chcesz zmieniać płeć, to se zmień. Mnie to, nie wiem, mnie to, szczerze. Dla mnie to możesz być k***a chłopem, jeleniem, k***a, mężczyzną. A, też mówiłem kobietą, bo dwa razy mężczyzna, bo kobieta to nie liczy się, no wiadomo. Ale naprawdę, przysięgam, jeśli zmieniasz płeć, to tutaj.
Nie przychodź, kurwa.
Dajcie mi coś kutasa, może jak tak będę leżał, to
Chodzę. Cześć, miłego dnia. Ty kur... ja zmutowany jestem?
Co ty oglądasz, człowieku? No nie wiem, zobacz sobie.
Słucha muzyki. Uj.
Co się stało, że karny, bo w kiblu byłem? <laughs> Popis kiwiora był. Minimalnie butem zahaczył. Dosłownie go musnął, kurwa. <laughs> Ale sędzia chuj go karnego.
Wiecie co? Wjechałem się w jakiś las. Taki las się wjechałem, że tam już jedna dróżka zarośnięta była. Mówię, o kurwa, muszę stąd wyjechać. I jechałem, to było niby przy wodzie, tam jacyś ludzie. Tu jakieś rybki łowią, tu się dwóch gej rucha, tu jakaś górka, w którą nie mogę wjechać rowerem, musiałem go wnieść, więc trasa trudna.
Ja tak brakuje.
Chyba jakiś przepraszam się
No, przepraszam ci się należy w dupie twojej, kurwa. Zapraszam Słuchaj, zapraszam mamon do mnie na Pelikanów, kurwa. Wyjaśnię cię. Wyjaśnię cię, kurwa. Wyjaśnię cię. Stary. Nie, to musi się skończyć, kurwa. Musi to być walka, musi być walka na wózkach. Musi być walka na wózkach. Ja nie wiem. Ja mam taką wodę. Mamon.
Nie masz podjazdu na
Walka na wózkach, kurwa. Musimy to zrobić.
Do garażu zjedzie.
Nie wiem, po prostu za te wszystkie kurwa co?
O, ale się przesoliło.
Nie dość, że wziąłem.
Ten moment. Popatrzymy sobie razem. Dziękuję.
Bez gwiazdy nie ma jazdy.
A chuj. Dziękuję.
A ty, aha, bo jeszcze albo, nie?
O kurwa.
Gaśnie, czemu to gaśnie? Może zatkało się trochę. Czekaj, jeszcze jedną.
Super! Jak będzie trzeba, to ciebie też wyje stąd i ciebie w dupę też. O!
Jaka tragedia, kur...
Elegancko, zaprosiłbym cię na herbatkę, a ja wyjebię w dupsko twoją matkę. Młodego, ale jak będę chciał, to też w dupę starego. Wow. Wpadam tutaj i umieram z dumy. Oczywiście wyrucham go bez gumy. Wpadam tutaj jak pały policyjne. No tak normalnie, tradycyjnie. Ej.
Hej. Dziękuję wielkie dziewczyny za pomoc.
Proszę bardzo.
Piąteczka dla ciebie, przytulasik. Cześć, cześć.
A gdzie tą kamerę?
Sorry, przepraszam cię, nie było nic widać.
Nie no, barber to barber, no.
Nie no, chciałbym widzieć, jak Dawid Jasper zapina jakąś k***ę z Roxy, nie? Chciałbym to zorganizować. W chuj, usiądź sobie, kurwa. Usiądź sobie i weź tak. Ale będą jaja teraz. Ale się będzie działo, człowieku. Już tak, ale jaja. <laughs>